Witam w siódmej już części podstawowego kursu programowania P H P. W tej części zajmiemy się obiektami i klasami. Jest to bardzo ważny element programowania, ponieważ pozwala on na łatwiejsze i sprawniejsze programowanie bardziej rozbudowanych i zaawansowanych systemów informatycznych w tymże języku. Zacznijmy od utworzenia naszej pierwszej klasy. Tutaj warto wspomnieć o odpowiedniej organizacji kodu. Nowe klasy tworzymy w nowym pliku, którego nazywamy o takiej samej nazwie jak nasza klasa. Stwórzmy sobie klasę kalkulator, w której wykonamy kilka podstawowych działań. Klasę tworzymy za pomocą słowa kluczowego class. W klasie możemy określać pola oraz metody. Istnieją trzy modyfikatory dostępu: private, protected i public. Spróbujmy sobie stworzyć pierwsze pole prywatne. Będziemy tutaj przechowywać jakąś liczbę. Przypiszemy sobie od razu wartość domyślną zero dla tej liczby. Private oznacza, że pole będzie dostępne tylko w zakresie danej klasy, co oznacza, że nie będzie można się do niego dostać z zewnątrz klasy. Dlatego też w takiej sytuacji zazwyczaj piszemy jakieś settery i gettery, które pozwolą nam ustawić oraz pobrać wartość z tego pola, o ile sobie tego życzymy. Napiszmy przykładowy setter. Tutaj przekazujemy wartość, jaką chcemy ustawić dla danego pola. Pamiętamy także o określeniu typu. Settery zazwyczaj nic nie zwracają. Aby odnieść się do pola w klasie, dajemy this oraz strzałeczkę. W ten sposób możemy przypisać jakąś wartość w obrębie danej klasy polu o wartości dostępnie prywatnej. Spróbujmy teraz napisać jakiś getter, czyli metodę pozwalającą na pobranie wartości z danego pola. Gettery zazwyczaj nie przyjmują żadnych wartości, za to zwracają.
Tak będzie wyglądać wiele klas, oczywiście pól będzie więcej oraz tych metod. To są takie podstawy. Gdybyśmy mieli pole dostępnie protected, pole byłoby także dostępne z wnętrza klasy oraz klas dziedziczących. Private nie dają takiej możliwości. Public daje dostęp z każdego miejsca w systemie do tej zmiennej. Spróbujmy sobie zrobić pole B. Także przypiszemy jakąś wartość. Jak to w kalkulatorze, zazwyczaj mamy jeszcze jakieś akcje, dodawanie i odejmowanie. Stwórzmy sobie także pole action. Domyślnie będzie dodawanie. Spróbujmy teraz napisać jakąś metodę. Metody także mogą być prywatne, chronione lub publiczne. Spróbujmy sobie napisać metodę prywatną, która będzie wykonywała działanie dodawania. Zróbmy tak, dodawanie odbywało się na ustawionych wartościach dla pól klasy. Teraz spróbujmy sobie napisać jeszcze jakąś metodę publiczną, w której będzie dostęp. Zrobimy sobie metodę odejmowania, która będzie działała analogicznie do metody dodawania, z tym, że będzie dostępna z zewnątrz. Teraz, gdy już mamy jakąś klasę, na podstawie której możemy napisać obiekt, który coś robi, spróbujmy sobie to wykorzystać w naszym pliku index. Na początek należy dołączyć plik naszej klasy za pomocą include'a. Kiedy mamy już dołączoną naszą klasę, możemy sobie stworzyć na podstawie niej jakiś obiekt. Obiekt tworzymy poprzez ustalenie jakiejś zmiennej Najlepiej o tej samej nazwie klasa, na podstawie której obiekt tworzymy. Jeżeli w obrębie naszej funkcji czy miejsca tworzymy tylko jeden obiekt na podstawie tej klasy. Tutaj istotne jest słowo kluczowe new, które pozwala na utworzenie obiektu. Dalej piszemy nazwę klasy, a na końcu nazwy klasy stawiamy nawiasy okrągłe. W ten sposób stworzyliśmy obiekt. Tutaj wcześniej przygotowałem formularz, dzięki któremu możemy podać dwie liczby, wybrać działanie oraz wysłać. Spróbujmy sobie teraz przypisać jakieś wartości do naszego obiektu, czyli ustawić wartości pól. Na początek jednak musimy je pobrać. Pobierzmy sobie je z formularza. Zrobimy to tak jak w poprzedniej lekcji. Kiedy mamy już pobrane wartości z formularza, spróbujmy sobie ustawić wartość pola dla danego obiektu. Robimy to poprzez zapisanie zmiennej, strzałeczki oraz tutaj w przypadku pola prywatnego używamy settera, czyli set a. Moglibyśmy to zrobić poprzez taki zapis, jednak powinien on nam wyrzucić na początku błąd, ponieważ nie mamy wysłanego formularza, a więc przekazujemy nieprawidłowy typ danych. Czyli null, ponieważ taką właśnie wartość zwraca nasz filter input, kiedy dane jeszcze nie zostały wysłane. Rzućmy okiem teraz na błąd, który powinniśmy otrzymać, aby na przyszłość wiedzieć, o co chodzi. Tak wygląda nasz formularz H T M L, a tak wygląda nasz błąd, kiedy formularz nie został wysłany. Czyli tutaj czytamy sobie, że argument pierwszy musi być floatem, a jest nullem. Spróbujmy sobie poprawić teraz ten błąd. Tutaj zastosujemy bardzo skróconą składnię warunkową, czyli dwa znaki zapytania i zero. Co tutaj się dzieje po kolei? Sprawdzamy, czy wartość a nie jest pusta. Jeżeli nie jest, to wyświetlamy, tutaj przekazujemy wartość a, a jeżeli jest pusta, to zero. To na co wskazują dwa znaki zapytania. Spróbujmy teraz wykonać nasz kod.
Jak widać, błąd zniknął. Teraz przejdźmy dalej. Spróbujmy sobie zapisać teraz pole B. Robimy to w analogiczny sposób, jak przy wykorzystaniu metody setera, z tym, że tutaj bezpośrednio odnosimy się do naszego pola. W tenże sposób. Tutaj również możemy zastosować naszą bardzo skróconą składnię, <clears throat> czyli przypisujemy B lub zero, kiedy B jest puste. W ten sposób przypisaliśmy już jakieś wartości dla naszego pola. Teraz spróbujmy wykonać działanie dodawania. Od razu można powiedzieć, że to się nie uda, ponieważ metoda jest prywatna. Spróbujmy uruchomić tak spreparowany kod. Jak widać, metody prywatne nie dają możliwości odnoszenia się do metod zawartych w klasie z zewnątrz. Dla odmiany spróbujmy wykonać wynik odejmowania. Jak widać, mamy zero, ponieważ przypisaliśmy wartości początkowe zero, a zero minus zero to zero. Także teraz spróbujemy sobie wykonać jakieś działanie, na przykład na liczbie osiem oraz trzy. osiem minus trzy to pięć. Jak widać, wynik jest zgodny, nasza metoda działa jak należy. Spróbujmy teraz sobie napisać jakąś bardziej zaawansowaną metodę, która będzie nam wykonywała pewne działanie. Będzie to oczywiście metoda publiczna, która wykona nam jakieś działanie. Tutaj spróbujemy sobie teraz pobrać jakieś parametry z zewnątrz. Pobierzemy sobie dwie liczby oraz działanie, które chcemy wykonać. A zwrócimy jakąś liczbę zmiennoprzycinkową. Teraz, w zależności od tego, czy będzie to dodawanie, czy odejmowanie, wyświetlimy odpowiedni wynik. Aby bardziej sobie przećwiczyć, spróbujemy wykorzystać naszą metodę prywatną.
Teraz jeśli zostanie wybrana akcja dodawania, to ustawimy naszym polom wartości przekazane w parametrach tej metody, a następnie zwrócimy wynik dodawania. W przeciwnym wypadku będzie to wynik odejmowania. Spróbujmy sobie teraz to wyświetlić. Dajmy znak nowej linii, żeby to było lepiej widoczne i wyświetlmy drugi wynik. I tutaj tak samo jak wcześniej przekazujemy sobie, by zostaną wysłane. Podobnie ze znakiem działania. Domyślnie będzie to. Przećwiczmy teraz działanie naszego programu. Odświeżamy i mamy wynik. Teraz spróbujmy sobie zrobić odejmowanie, dodawanie. dwa plus trzy. Pierwszy wynik to było odejmowanie, czyli powinniśmy otrzymać minus jeden. Drugi wynik zmienimy sobie dodawanie, co powinno nam dać dwa plus trzy i też. Jak widać, nasz program działa całkiem poprawnie. W momencie tworzenia obiektu da się zauważyć, że na końcu nazwy klasy stawiamy nawiasy okrągłe. Nie jest to tak jakby bez przyczyny, a w tych nawiasach okrągłych możemy przekazywać dodatkowe argumenty, ponieważ w momencie tworzenia obiektu jest wykonywana domyślnie pewna metoda, którą nie zawsze definiujemy, ale możemy napisać. Jest to konstruktor. Trzeba zapamiętać, konstruktor jest zawsze uruchamiany przy tworzeniu obiektu, dzięki czemu możemy znacznie zmniejszyć ilość kodu. Spróbujmy sobie napisać przykładowy konstruktor. Jest to funkcja, która zawsze się będzie nazywać tak samo, czyli dwa podkreślniki konstrukt. Tutaj możemy sobie także przekazać jakieś parametry. Spróbujmy sobie ustawić na starcie nasze dane wyjściowe.
czyli pola, które wykorzystujemy. Kiedy sobie przypiszemy jakieś wartości domyślne, wówczas przekazanie parametrów nie będzie obowiązkowe. W przeciwnym wypadku, jeśli nie przekażemy obowiązkowych wartości, otrzymamy błąd. Bardzo często konstruktora używamy na przykład w klasach, na podstawie których tworzymy obiekty do bazy danych. W tym miejscu stawiamy sobie datę utworzenia, created, ale o tym trochę dalej. Teraz, skoro już mamy konstruktor, spróbujmy go sobie jakoś wykorzystać. Tutaj do przypisywania wartości wykorzystywaliśmy setter oraz próbowaliśmy się odnieść bezpośrednio. Teraz spróbujmy sobie utworzenie obiektu przenieść poniżej pobrania danych oraz spróbujmy wykorzystać nasze argumenty, czyli tak samo jak miało to miejsce wcześniej. Wykorzystujemy tutaj naszą składnię uproszczoną. W ten sposób działanie naszego programu nie powinno się jakoś szczególnie zmienić, za to wygląda to chyba nieco prościej. Spróbujmy teraz przetestować. Prześlijmy ponownie formularz. Jak widać, niewiele się zmieniło, szczególnie w naszej metodzie odejmowania. W ten sposób przeszliśmy przez najprostsze podstawy. Zostało nam jednak jeszcze kilka zagadnień. Jednym z nich jest dziedziczenie, czyli rozszerzanie funkcjonalności klasy. Spróbujmy sobie utworzyć jakąś klasę dziedziczącą po naszej klasie kalkulator. Nazwijmy ją po prostu kalkulator dwa. Kalkulator dwa będzie zawierać te same funkcjonalności co kalkulator oraz jakąś dodatkową metodę. Tutaj najważniejsze jest słowo kluczowe extends, po którym wpisujemy nazwę klasy, po której dziedziczymy.
Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że możemy dziedziczyć tylko po jednej z klas. Teraz, wcześniej mieliśmy prywatne pole A. Oznacza to, że nie mamy do niego dostępu w klasie dziedziczącej. Tak więc, aby zyskać do niego dostęp w klasie dziedziczącej, należałoby zmienić private na protected, dzięki czemu dalej nie będziemy mieli dostępu do tej zmiennej z zewnątrz, ale będziemy mieli dostęp z klasy dziedziczącej. To powinno rozwiązać nasze problemy. Teraz spróbujmy sobie napisać metodę rozszerzającą działanie naszej klasy nadrzędnej poprzez dodanie metody multiplication, która to będzie zwracała wynik mnożenia naszych dwóch pól A i B. Teraz spróbujmy sobie wykorzystać naszą klasę potomną. Aby to zrobić, należy w pierwszej kolejności zainkludować nasz kolejny plik. Należy pamiętać, aby klasy dziedziczące ładować poniżej klas, z których dziedziczymy. Dzięki temu są one tak jakby dostępne do dziedziczenia. W odwrotnej kolejności program by nie zadziałał. Teraz spróbujmy sobie przerobić nasz kod tak, aby korzystał z naszej klasy dziedziczącej. Czyli tutaj zostaje bez zmian, pobieramy sobie informację. Teraz zrobimy kalkulator dwa. Konstruktor powinien zostać odziedziczony. Modyfikujemy tutaj działanie odejmowania, aby przekonać się, czy zostanie ta metoda odziedziczona po klasie nadrzędnej. DoAction powinno zadziałać w podobny sposób. Teraz spróbujemy sobie także wykorzystać metodę, którą teraz napisaliśmy, co powinno zwrócić nam wynik mnożenia dwóch liczb. Damy sobie jeszcze nową linię, dzięki czemu wyniki będą się wyświetlały jeden pod drugim.
Spróbujmy przetestować nasz program. Spróbujmy przemnożyć cztery razy pięć oraz wykorzystać dodawanie. cztery razy pięć dwadzieścia. Tutaj mamy wynik dodawania. cztery plus pięć to dziewięć, a pierwsza metoda była subtract, czyli odejmowanie cztery minus pięć minus jeden. Jak widać, program działa poprawnie. Teraz, skoro mamy już dobrze opanowane dziedziczenie po klasach, przejdźmy do kolejnego podpunktu, którym jest nadpisywanie metod. Często zdarza się, że chcemy jakoś rozszerzyć nie tylko funkcjonalność naszej klasy, ale także zmienić działanie jakiejś funkcji. Aby nadpisać metodę, możemy stworzyć metodę o tej samej nazwie. Spróbujmy to przećwiczyć z metodą doAction. Wcześniej metoda ta służyła do dodawania lub odejmowania. Teraz spróbujmy z nią rozszerzyć o mnożenie. Aby to zrobić, dodamy jeszcze sobie taką opcję do naszego formularza, dzięki czemu nasz program będzie bardziej kompletny. Tutaj, jak widać, mamy takie same argumenty jak wcześniej. Tutaj automatycznie nam się dodało słowo kluczowe parent oraz po dwóch dwukropkach nasza funkcja. Dzięki takiemu zabiegowi zostanie wykonana funkcja, metoda klasy nadrzędnej. Teraz, jako że chcemy rozbudować funkcjonalność tej metody, wykorzystamy to, co jest w klasie nadrzędnej, ale dodamy także coś swojego. Także sprawdzimy, czy nie jest to przypadkiem mnożenie. I jeśli jest to mnożenie, to wtedy zwrócimy wynik mnożenia. Zaś jeśli nie jest to mnożenie, to zwrócimy wynik metody, tak jak to miało miejsce wcześniej, nie pisząc dodatkowego kodu.
To będzie ta linijka. Przetestujmy teraz działanie naszego programu. Spróbujmy wpisać na przykład siedem, cztery oraz wybrać mnożenie. Spróbujmy z dodawaniem. Teraz powinna zostać wykonana tak jakby metoda z klasy nadrzędnej, czyli zostać zwrócony ten parent. Odświeżyliśmy formularz, więc pojawiło się także mnożenie. siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, o ile dobrze kojarzę. I mamy tutaj poprawny wynik. Tak więc nasza metoda została rozszerzona o możliwość mnożenia. Jest to dość często wykorzystywany zabieg, szczególnie w konstruktorach. Z podstawowych operacji, jakie wykonuje kalkulator, zostało nam jeszcze dzielenie. Jednak dzielenie zostawiłem sobie, aby przedstawić kolejny mechanizm, którym są metody statyczne. Metody statyczne charakteryzują się tym, że możemy ich używać bez tworzenia obiektu. Jednak mają swoją wadę, ponieważ nie możemy za bardzo korzystać z metod własnych klasy. Spróbujmy sobie napisać metodę statyczną, która nam podzieli dwie liczby przez siebie. Nasza metoda będzie pobierać dwie liczby. Tutaj ustawię wartość domyślną na jeden, ponieważ jak pamiętamy ze szkoły, nie za bardzo można dzielić przez zero. A następnie zwrócimy wynik dzielenia. Teraz spróbujmy dodać to do naszego pliku indeks P H P, aby wyświetlić kolejny wynik. Tym razem nie tworzymy obiektu, po prostu odniesiemy się do klasy.
Jak widać, program nam podpowiada, jak można użyć danej metody statycznej. Użyjemy tutaj podobnej składni jak wcześniej. Z tym, że b damy na jeden. Dodamy jeszcze nową linię, aby to było lepiej widoczne. A teraz przejdźmy do testowania. Spróbujmy sobie podzielić na przykład osiem na dwa. Jak widać, otrzymaliśmy cztery, czyli nasza metoda statyczna działa. I to by było w zasadzie na tyle w dzisiejszej lekcji, choć nie jest to pełny materiał z programowania obiektowego. Zostało jeszcze kilka zagadnień, takich jak traity, abstrakcje lub inne rzeczy trochę bardziej zaawansowane, które omówimy sobie za jakiś czas w kolejnym kursie. Dziękuję za uwagę. To by było tyle na dzisiaj. W następnej lekcji zajmiemy się jeszcze ciekawszymi rzeczami, którymi są bazy danych.